Michałowice koło Krakowa, 18 października 2021 roku. Matka Boża. Jam jest Najświętsza Maryja Panna, Matka mojego boskiego Syna, Jezusa Chrystusa. Pozdrawiam Cię imieniem mojego boskiego Syna, Jezusa Chrystusa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja odpowiadam. Na wieki wieków. Amen. Dziś z woli Trójcy Świętej przybyłam do Ciebie, żywy płomieniu, aby przekazać Ci wolę Bożą, więc nie lękaj się. Tak bardzo mocno, niezmiernie Was kocham, tak bardzo miłuję i pragnę, abyście zechcieli wypełniać każdą wolę i myśl Bożą. Choć Trójca Święta obdarzyła mnie wielką siłą, mocą i potęgą, to jednak doskonale wiem, co mogę uczynić, a czego nie wypada, i wiem, jak tego wszystkiego użyć do dobrych celów. Pragnę pomóc Wam kroczyć drogami zbawienia. W dzisiejszym czasie demony uderzają Was o wiele bardziej, o wiele intensywniej niż do tej pory. Wzmagają swoje ataki, zwierają swoje szyki, bo doskonale wiedzą, że koniec ich działania jest bardzo bliski. Nie żałujcie swojej do mnie miłości. Pozwólcie mi swobodnie działać w waszych sercach i duszach. Pozwólcie ogarnąć się mojej macierzyńskiej miłości. Chcę, abyście byli posłuszni i kroczyli drogą stromą, lecz pewną, tą, która powiedzie was na wyżyny nieba. A omijajcie szerokim łukiem autostradę, wiodącą ku piekielnej czeluści. Oto nadchodzą kolejne wydarzenia, a ja pragnę was na nie odpowiednio przygotować. Słudzy Ołtarza, kapłani mojego boskiego Syna, Jezusa Chrystusa, chronicznie, ale jednostajnie oddalają się od Boga, od pełnienia tego, co stanowi wolę Bożą, nęceni powabami pokus upadłego anioła. Demony podają wam wciąż te same propozycje, te same zachęty, czasem zmieniają jedynie opakowanie. Najbardziej ponętną propozycją złego ducha jest wszelka nieczystość i chroniczne łamanie Bożego prawa, dekalogu. Chcąc pokonać pokusę, usuńcie ją siłą woli ze swojego umysłu. Unikajcie wszelkiego myślenia o tym. Nigdy sztucznie nie nakręcajcie się. Trwajcie wiernie w czystości, unikając nawet żartów rubasznych i nieczystych. Wielkim złem, które tak bardzo bagatelizuje się, jest ubieranie przez osoby obojga płci ponętnych strojów.
Złą rzeczą jest noszenie zbyt obcisłego, przylegającego do ciała ubrania, bo to powoduje niepotrzebną pracę zmysłów osoby obserwującej ją. Osoba ubierająca się w zbyt obcisłe ubranie nie zawsze w pełni zdaje sobie sprawę z tego, co czyni. Lecz każda będzie osądzona przez Bożą sprawiedliwość, nawet za grzechy popełnione nieświadomie. Pomimo waszej niechęci i odrazy, już teraz chcę, abyście podjęli dobrowolnie umartwianie swojego ciała i duszy. Ciało umartwiacie postami, dodatkowymi wyrzeczeniami, lecz dodatkowo możecie umartwić swoją duszę, unikając swoich ulubionych rozrywek. Zechciejcie karmić codziennie swoją duszę, przystępując do Komunii Świętej, dbając o to, aby przystępować do niej z czystym sercem. Złe duchy potrafią zaciemniać wasz umysł hipnozą i znieczuleniem demonicznym i namawiać was do spożywania świętego ciała mojego ukochanego Jezusa w stanie grzechu ciężkiego. Grzech ten jest wielkim świętokradztwem, bardzo silnie obciąża waszą duszę, a potrzeba naprawdę niewiele, bo wystarczy skorzystać z sakramentu pokuty, do którego powinniście się solidnie przygotować. Sprawę ułatwia systematyczne oczyszczanie duszy z wszelkich grzechów i upadków spowiadanych na bieżąco. To ułatwi wam funkcjonowanie. Chcę, abyście szli za moim przykładem, rozpalali się w miłości, pokochali częste wizyty i adorację mojego świętego, eucharystycznego Syna. Nauczcie się wyciszenia ust i myśli. Pozwólcie mi w was i poprzez was działać do woli, na tyle, aby przygotować wasze serca i dusze, na to, byście mogli podjąć milczenie waszych ust i umysłu. Zbyt często wasze myśli są rozbiegane, które skaczą po wielu tematach jak kangur. Definitywnie zakończył się spokojny czas. Do lamusa odeszło to, co było i nie powróci. Każdy żyjący na ziemi człowiek odczuł tę zmianę na własnej skórze. Przez wiele lat całe niebo ostrzegało was o tym, co ma nastąpić. Zbyt wielu ludzi oddało swoje dusze szatanowi, który ofiarował im imitację szczęścia. To, co daje radość jedynie przez krótką, ale ułudną chwilę. Zły duch nie jest w stanie dać, ofiarować prawdziwego szczęścia i radości, bo te daje wam jedynie Trójca Święta. Jest wielu, którzy przystąpili do grona czcicieli szatana, którzy wstąpili do masonerii, pnąc się po szczeblach tej demonicznej organizacji. Do masonerii przystąpiło wielu kapłanów i biskupów oraz kardynałów, a jest w tej organizacji obecny papież. Nie będę się rozwodzić, opisując struktury i działanie masonerii. Jest to wam dość dobrze znane w mniejszym lub większym stopniu z wielu publikacji.
Ludzie ci chętnie słuchają dyrektyw szatana. Z atencją wcielają wszelkie życzenia demonów w życie. Szczyty tej organizacji objęło kilkanaście rodzin z Hasarii Żydowskiej i tylko oni wiedzą dość dobrze, w którym kierunku prowadzi ich Lucyfer, który jednak ukrywa przed nimi zasadnicze, kluczowe informacje. Garstka ludzi wydaje rozkazy tym, których przekupili pieniędzmi, albo zastraszyli, albo dali się wziąć na lep władzy. Od prawie 2 stuleci masoneria pracuje nad likwidacją Kościoła Świętego. Weszli do jego struktur, pracują usilnie nad nim, obsadzając wszelkie możliwe znaczące stanowiska swoimi ludźmi. Tym sposobem obsadzone są prawie wszystkie stanowiska w Kościele Świętym. Ludzie ci stosują kilka standardów zachowań. Z jednej strony wykonują niezbędne czynności liturgiczne i wszelkie inne pseudopobożnościowe. Z drugiej strony swoim sercem są przy demonie, którego próby i wszelkie rozkazy z atencją wypełniają. Przez wszystkie lata swojego działania objęli większość stanowisk kierowniczych i nauczycielskich w większości seminariów duchownych na całym świecie. Zmienili sposób i metodę nauczania, zmienili na gorszą, niewłaściwą formułę nauczania. Wprowadzają wielki zamęt i chaos w dusze młodych chłopców, którzy źle formowani przez wszystkie lata zostali wyświęceni na kapłanów, a niektórzy z nich zostali biskupami i kardynałami. Źle, nieprawidłowo formowani są łatwym łupem dla szatana. Już w seminariach tępi się prawdziwą wiarę, zdrową pobożność. Pozwala się na wcielanie wszelkich dewacji i spoczeń w życiu młodych alumnów. Przez te wszystkie lata, które miała masoneria do dyspozycji, przyjęła prawie wszystkie wysokie stanowiska w Kościele Świętym, a teraz wcielają końcowy plan likwidacji Kościoła Świętego w życie. Mają prawie wszystkie liczące się stanowiska w Kościele Świętym, w tym te najwyższe, tępią zdrową, prawdziwą pobożność, wprowadzają wszelkie dewacje, także to, co złe jest w innych religiach, podając to jako dobre, wartościowe, nowoczesne, warte uwagi. Prawie cały Kościół Święty odszedł od dobrej, zdrowej nauki, a poszedł w propozycje i interpretacje proponowane przez szatana. Mało kto teraz słucha Ducha Świętego. Demon stał się reformatorem liturgii, interpretatorem Pisma Świętego według własnego klucza i pomysłu. Są zamiary wyświęcania kobiet na kapłanów i biskupów, co z natury rzeczy jest nieważne, nie zaistnieje. Do głosu obecnie dochodzi syn zatracenia Antychryst. Będzie chciał w niedługim czasie objąć ster Kościoła Świętego. Umożliwi mu to ten, który do dziś jest w strukturach masonerii, obecnie pełniący rolę papieża.
Antychryst zwiedzie wielu ludzi wieloma fałszywymi, demonicznymi cudami, ogłosi się Mesjaszem. Wielu pójdzie za nim, jak w dym, zahipnotyzowani jego osobą. W międzyczasie wydarzy się wiele kataklizmów i katastrof na wielką skalę. Większość ludzi żyje we wtórnym pogaństwie, a w miejscu Boga ustawili sobie temat zastępczy. Coś, co jest jedynie substytutem, surogatem, namiastką, iluzją Boga. Jednym z nich jest pęd do kariery, sławy, innym jest nieprzeparty pęd za pieniądzem, którym nigdy się nie nasycą, którego nigdy nie będą mieli dosyć. Jeszcze innym jest kult ciała, kult zdrowia, za wszelką cenę. Jeszcze innym demoniczne techniki wschodu i wiele, wiele innych. Ludzkość grzeszy na potęgę, ogarnięta hipnozą i znieczuleniem demonicznym. Już nie czują wyrzutów sumienia, brną we wszelki grzech coraz głębiej i głębiej. Demony wymyśliły wiele tematów zastępczych, które wcielają z powodzeniem w życie, by nie pozwolić swoim ofiarom pomyśleć choćby przez chwilę o nawróceniu, o odwróceniu się od zła swoich uczynków. Miliardy ludzi na całym świecie żyje doczesnością, żyje w pogaństwie, a szatan pilnuje, aby nikt z nich nie wkroczył na drogę nawrócenia. Złe duchy co chwilę podsuwają swoim ofiarom nowe, wynaturzone perwersje, podają im propozycję popełnienia grzechów wołających o pomstę do nieba, a także grzechów sadomskich, jako ich własna propozycja urozmaicenia wszelkich zachcianek i fantazji. Tymi propozycjami są między innymi wszelka kradzież, wszelkiego typu oszustwo, seksizm, pedofilia, zoofilia, czasem wyustana nekrofilia, pęd do władzy za wszelką cenę, choćby po trupach i wiele, wiele innych. Większość ludzi na ziemi, o ile się nie nawróci, nie odwróci się od swoich grzechów, od swojego złego postępowania, grozi im wieczne potępienie w piekle. W wyniku działania masonerii kościelnej na polecenie Lucyfera do Kościoła Świętego weszły różne zmiany kierowane nie dobrem człowieka, nie dbaniem o niego, nie dla pomnażania czci i kultu Boga, nie dla rozwoju świętości osoby każdego człowieka. Lecz zmiany te miały na celu wprowadzenie chaosu, likwidację wszelkiej prawdziwej pobożności. Tymi zmianami jest zmiana postaw z klęczącej na każdą inną, przyjmowanie Komunii Świętej z klęczącej i to ust na każdą inną, a zwłaszcza do ręki, ustanowienie świeckich szafaszy Komunii Świętej, jak też wiele, wiele innych. W wyniku wprowadzenia do Kościoła Świętego funkcji świeckich szafaszy Komunii Świętej jest zanik prawdziwych powołań kapłańskich i zakonnych. Demon stara się rozbić wszelką jedność we wspólnotach, powoduje zmiany w zdrowych, dobrych nawykach pobożności.
Zniechęca do modlitwy, a zwłaszcza do podejmowania wszelkich postów i umartwień. Trójca Święta nakazała jeszcze czekać, aż dopełni się miara zła i złych ludzi. Ja i wszystkie chóry anielskie jesteśmy już od dawna gotowi do wszelkiego działania, do podjęcia trudów walki o duszę, o ich zbawienie, o zbawienie wielu, wielu ludzi. Lecz aby wyrwać diabłu więcej dusz, potrzeba jest wiele, wiele modlitw i ofiar, postów i ekspiacji, wielu ludzi dobrej woli, którzy będą gotowi do działania i pomocy, a których jest tak bardzo niewielu. Porzućcie wszelkie swary i kłótnie, zacznijcie modlitwę i pokutę. Trójca Święta i ja od lat i dziesięcioleci o to prosimy, lecz kto nas słucha? Słuchają nas wciąż ci sami ludzie, te same osoby, a potrzeba wielu, wielu nowych ludzi. Niedawno poprosiłam Trójcę Świętą o dodatkowy czas na moje działanie. Dostałam 3 lata, z czego biegnie już drugi rok. W niedługim czasie Duch Święty oświetli całą ludzkość światłem świętej Bożej Sprawiedliwości. To wiele zmieni, a tym sposobem pozyskanych dla nieba będzie wiele dusz. Demon z tego powodu będzie bardzo wściekły. Lecz trzeba wzmóc wysiłki, aby można było uratować o wiele więcej dusz. Dla Boga i dla mnie cenna jest każda najmniejsza dusza. Nikt nie jest za słaby, nie jest za lichy. Każdy jest ważny dla wieczności. Żywy płomieniu, tak bardzo Cię kocham, słodki synu, i chcę się Tobą posługiwać. Trwaj wierny przy Bogu, wykonuj jak najlepiej to wszystko, czego On chce od Ciebie i pragnie. Pomogę Ci pokonać wszelkie Twoje słabości i ułomności. Oprzyj się więc śmiało na mnie, licz na moją pomoc. Ja Cię nigdy nie zawiodę. Pomogę Ci wypełniać wolę Bożą na bieżąco. Nie myśl w ogóle o sobie. Jeżeli już, to tylko tyle, ile jest niezbędne, konieczne. Żyj na bieżąco, nie myśl o przeszłości, bo jest to już za tobą. Nic w niej nie zdołasz zmienić. Nie myśl też o przyszłości, bo ona jest w ręku Trójcy Świętej. Ty jako mój i Boży niewolnik nie masz najmniejszego wpływu na cokolwiek. Ty możesz jedynie realizować Boży plan, Boże zamiary. Wiem, co sobie myślisz, że do niczego się nie nadajesz. To jednak nieustannie wpajają ci demony. Bóg cię wybrał i chce się tobą posłużyć. Ty poddaj się działaniu Boga i z ochotą pełnij wolę Bożą, taką, jaka ona jest. Ja pomogę ci we wszystkim, tylko trwaj, nie poddawaj się jakiemukolwiek działaniu złego ducha. Ufaj Bogu i nie poddawaj się zbyt łatwo jakiemukolwiek działaniu demona. Bóg dopuścił, że w czasie twoich narodzin umarłeś. Przeszedłeś na drugą stronę, lecz Bóg cofnął cię z powrotem, abyś do końca mógł zrealizować wolę Bożą. Szczątki tego wydarzenia pozostały jeszcze w twojej pamięci.
Ja doskonale wiem, że jesteś słaby i ułomny, pełen wad i ułomności. Lecz Bożym pragnieniem było, abym się Tobą zajęła, a ja to uczyniłam z wielką radością. Trójca Święta ofiarowała Tobie szczególnego opiekuna, którym jest święty Gabriel Archanioł, anioł Bożej informacji. Jest jednym z siedmiu stojących w pogotowiu przed tronem Trójcy Świętej. Ty sam jeszcze za wiele nie wiesz, za wiele nie rozumiesz. Dostrzegasz własne, dość ułomne realia i nie wyobrażasz sobie, w jaki sposób Bóg chce cokolwiek przy Twojej pomocy uzyskać. Ty sam się o nic nie lękaj, zawsze ochotnie poddawaj się wszelkiemu Bożemu działaniu, a to w zupełności wystarczy. Niczym się nie zniechęcaj, ale staraj się nie poddawać i wypełnij na bieżąco to, co stanowi wolę Bożą. Nie martw się o jutro. Ty dziś realizuj na bieżąco wolę Bożą. Jutro pozostaw w Bożych i moich rękach. Nie zraszaj się upadkami, ale walcz ze swoimi wszelkimi słabościami i ułomnościami. A gdy nie będziesz dawać rady, proś Trójcę Świętą mnie o pomoc, a tę pomoc z pewnością otrzymasz. Zawsze czyń to wszystko, co wskazuje Ci Trójca Święta i ja. Resztę pozostaw innym do działania Bożego. Oddal od siebie wszelkie złe myśli. Nie poddawaj się ich działaniu. Zawsze słuchaj Bożych impulsów. Zawsze wypełniaj wszystko to, co one Ci wskazują. Stawaj tylko w prawdzie, nie poddawaj się nieprawdziwym oskarżeniom wewnętrznym. Ty oprzyj się na Trójcy Świętej i na mnie, resztę pozostaw naszemu świętemu działaniu. Naucz się przewidywać konsekwencję czynu, hamuj zło w zarodku, nawet a może zwłaszcza wtedy, jak ono się tobie wydaje miłe i przyjemne. Niczego nie zaniedbuj, bo to jak nie wcześniej, to później odbije się złymi, niechcianymi konsekwencjami. Zawsze słuchaj wszelkich słów i pouczeń nieba. Staraj się bez zwłoki wszystko wcielać w życie i walcz z pokusami tym mocniej i tym intensywniej, im one stają się bardziej złe i natrętne. Kocham Cię mimo wszystko, dlatego chcę, abyś był ostrożny i uważał. Uświadom sobie, że zawsze opiekuję się Tobą na każdym kroku. Dbam o Ciebie, dlatego zawsze ochotnie poddawaj się każdemu działaniu Trójcy Świętej i mojemu. Pilnuj swojej mowy i myśli, by były czyste. Nie ulegaj zbyt szybko, zbyt łatwo zwodzeniu demona. Czuwaj. Zwróć się do mnie o pomoc o każdej porze dnia i nocy, a jeżeli będzie to zasadne, pomoc tę z pewnością otrzymasz. Kocham Cię i z mojego świętego macierzyńskiego serca Ci błogosławię. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, macierzyńskiemu sercu. Tak bardzo Was kocham, tak bardzo miłuję i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do Was zaufania i z chęcią realizowali Bożą, a nie swoją wolę. Z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Chcę Wam pomóc, ale Wy nie zawsze zgadzacie się, aby Wam pomagać.
Pragnę wam pomóc, lecz to wy musicie chcieć, aby wam pomóc. Zły duch przejął kontrolę nad ogłupiałą przez niego i przez grzech ludzkością, a także nad duchowieństwem wszystkich szczebli. Trójca Święta i ja tak bardzo mocno was kochamy, lecz nazbyt wielu z was się jeszcze nam wyrywa przez swoje upadki i ułomności. Pilnujcie tego, aby zbyt nisko nie upaść. Oprzyjcie się mocno na Bogu i na mnie, a Trójca Święta i ja dokonamy reszty. Dopóki żyjecie na ziemi, zawsze możecie się nawrócić, odwrócić się od zła swojego postępowania, a ja do tego zachęcam was z całej siły. Zechciejcie się zdecydować, dokonajcie właściwego, dobrego wyboru. Ja wam we wszystkim dopomogę. Zaufajcie mi i pozwólcie działać was, ale i poprzez was do woli. Kocham was, moje skarby, i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania. Z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham was niezmiernie mocno, o moje skarby. Z miłością przytulam was do wnętrza mojego macierzyńskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. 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 Ufajcie waszej niebieskiej mamie do końca, na tyle, na ile zdołacie, tak bezgranicznie. A ja pomogę wam z chęcią dojść do wyżyn nieba. Nie lękajcie się o nic, ale oprzyjcie się z miłością na mnie, bo chcę prowadzić was za rękę do zbawienia, tak jak matka prowadzi małe dziecię. Nie lękajcie się piekielnego przeciwnika, bo ja go depczę każdego dnia. Kto z was pomoże mi ratować duszę, idące tak wielkim potokiem na wieczne potępienie? Czy stać z was na to, aby mnie posłuchać? Jak bardzo mnie kochacie? Staram się chronić was od skutków waszej głupoty, bezmyślności i naiwności. Lecz nie zmuszę do niczego waszej wolnej woli. Jest nas zbyt wielu grzeszących, a zbyt mało tych, którzy pomagają mi w dziele zbawienia dusz. Kto mi pomoże? Nie opuszczę was w potrzebie i mimo waszej krąpności i przewrotności. Wszystkie was bardzo, bardzo mocno kocham i błogosławię. Maryja.